Nowa melodia. Czy zdarzyło ci się kiedyś, że czułaś się, jakbyś dryfowała bez celu, a każdy dzień był tylko powtórzeniem poprzedniego? Ja tak miałam. Moje życie zgasło, odkąd pół roku temu straciłam posadę księgowej. Każda pobudka o 7 rano oznaczała kolejne przeglądanie ofert pracy, które nigdy nie wydawały się odpowiednie. Potem kawa wypita w ciszy i samotność w mieszkaniu. Brakowało mi dźwięku dzwoniącego telefonu, rozmów z koleżankami z biura. Czułam się niewidzialna, a długi za czynsz i media rosły, przytłaczając mnie coraz bardziej. Najtrudniejsze były wieczory, kiedy siedziałam w salonie pogrążona w ciemności. Okna wychodziły na ruchliwą ulicę, ale ja czułam się, jakbym była w innej czasoprzestrzeni. Moja córka, 20-letnia Marta, wyjechała na studia do innego miasta i brakowało mi jej śmiechu, jej opowieści. Czułam się osamotniona, bezradna. Każda próba znalezienia pracy kończyła się niepowodzeniem, a ja powoli traciłam nadzieję. Myślałam, że już nigdy nie wrócę do normalności. Pewnego popołudnia, kiedy wracałam z kolejnej bezowocnej rozmowy rekrutacyjnej, usłyszałam piękną melodię. Ktoś grał na fortepianie w otwartym oknie kamienicy obok Kantoksino. Dźwięki były tak czyste i pełne pasji, że przystanęłam. Po chwili muzyk, starszy mężczyzna z siwą brodą, zauważył mnie i uśmiechnął się. Lubię grać dla ludzi, powiedział. Zaczął grać znowu, a ja, zaskoczona, wyznałam, że sama kiedyś marzyłam o grze na fortepianie, ale nigdy nie było na to czasu. Mężczyzna przedstawił się jako pan Jan Tej. Nigdy nie jest za późno, żeby spełniać marzenia, droga pani, powiedział Kani. Zaprosił mnie do środka, do swojej pracowni, która okazała się być także szkołą muzyczną. Pan Jan, emerytowany pianista, zaoferował mi bezpłatne lekcje. Widzę w pani potencjał i pasję, dodał. Jego słowa, pełne życzliwości, były jak promyk słońca, Ponto. Poczułam nagły przypływ energii. Szansa na powrót do czegoś, co kiedyś kochałam. Tego wieczoru, zamiast martwić się rachunkami, po raz pierwszy od miesięcy poczułam prawdziwą nadzieję. Zaczęłam chodzić na lekcje pana Jana. 2 razy w tygodniu, wieczorami, zanurzałam się w świat muzyki country. Każda nuta, każdy akord były jak balsam dla mojej duszy. Po kilku tygodniach pan Jan zaproponował mi pomoc w biurze szkoły muzycznej, drobne prace administracyjne. To nie była księgowość, ale to była praca. Długi powoli malały, a ja czułam, że oddycham. Moje życie znowu nabierało kolorów, z nową melodią w tle. Wiedziałam, że to dopiero początek, ale po raz pierwszy od dawna znowu patrzyłam w przyszłość z nadzieją.